Historię Black Opsa trójkę zaczniemy trochę inaczej niż zazwyczaj, bo lekkimi przemyśleniami. Po pierwsze, według mnie jest to naprawdę dobra gra, ale po prostu kiepski Black Ops. Jest naprawdę mało rzeczy łączących ją z poprzednikami. Po drugie, strzelanie i nowe futurystyczne funkcje są naprawdę przyjemne. Po trzecie, fabuła jest na tyle zawiła i niezrozumiała, że pod koniec streszczenia zrobię takie lekkie omówienie tego, co właśnie zobaczyliśmy i usłyszeliśmy. Dlatego zaczniemy od klasycznego streszczenia, a potem potłumaczę, więc będzie tak jakby drugie streszczenie. Fabułę rozpoczynamy jako gracz. Żadnego imienia i nazwiska, a po prostu jako postać, której możemy wybrać płeć i ogólny wygląd. Historia ma miejsce w okolicach roku 2065, a podczas wprowadzenia dowiadujemy się, że technologia stała się na tyle zaawansowana, że biowspomaganie ludzi jest powszechną praktyką na całym świecie. Czasy są jednak niepewne, bo z nowymi technologiami pojawiają się i nowe zagrożenia. Przyrost populacji spowodował powstawanie megamiast, szalejąca pogoda i konflikty znacznie pogarszają sytuację zwykłych ludzi, a mocarstwa i korporacje prowadzą nowego rodzaju zimną wojnę. Gracz swoją przygodę rozpoczyna pod dowództwem Jacoba Hendricksa, a pierwszą misją ma być uratowanie egipskiego ministra Saida, porwanego przez KRN, czyli Koalicję Rzeki Nilu, i przetrzymywanego w bazie lotniczej na terytorium Etiopii. Działania jak zwykle są utajnione, a panowie postanawiają wysadzić jeden z lądujących samolotów, by przy wykorzystaniu powstałego zamieszania móc zbliżyć się do celu. Akcja się udaje, co zmusza nieprzyjaciół do opuszczenia posterunków i udania się na miejsce katastrofy. Oddział Hendricksa wtapia się w narastający tłum i rozdziela. Gracz wraz z dowódcą przedostają się niezauważeni do pokoju ochrony, gdzie po przejrzeniu kamer dostrzegają, że pojmanych jest znacznie więcej osób niż tylko jeden minister, ale zgodnie z rozkazami uratować mają tylko jednego. Po skontaktowaniu z Johnem Taylorem i potwierdzeniu lokalizacji celu wdzierają się do pokoju przesłuchań, ratując ministra, a także wbrew rozkazom również ważnego dla Egipcjan porucznika Khalila. Na nieszczęście wkrótce zostają namierzeni przez obsługę, a także otoczeni. Tu też do akcji wkracza złożony z biowspomaganych żołnierzy oddział Taylora. Po uratowaniu bohaterów pomiędzy nim a Hendricksem dochodzi do rozmowy, z której można wywnioskować, że chociaż relacje pomiędzy nimi wydają się napięte, to dobrze się znają, rozmawiając m.in. o nieudanym związku Johna z niejaką Rachel. W każdym razie Taylor oddelegowuje jednego ze swoich żołnierzy do oddziału Hendricksona, a sam zresztą osłaniają ewakuację, wielokrotnie wykazując się swoimi niesamowitymi zdolnościami. Jednak wrogów ciągle przybywa, aż w pewnym momencie KRN wysyła przeciwko nim oddziały szturmowe złożone z robotów, a scena ich przedstawienia mocno zaśmierdziała mi jakimiś Star Warsami. W ucieczce przed robotami żołnierze przedostają się do jednego z hangarów, w którym wsiadają w opancerzone auta, a Taylor po kłótni z Hendricksem wyrusza z powrotem, by uratować zakładników. Potem sekwencja w samochodzie za sterami karabinu, karambol oraz obrona kapsuły ratunkowej, do której naszemu bohaterowi nie udaje się przedostać.
Hendricks ewakuuje VIP-ów, a Taylor obiecuje przybyć na miejsce najszybciej jak się da. Jednak w tym czasie naszego bohatera dopada wrogi robot i powoli odrywa mu kończyny, by w końcu zacząć dobijać. Dogorywającego ratuje Taylor, mówiąc, że wszystko będzie dobrze, a gracz traci przytomność, po czym budzi na pokładzie luksusowego pociągu. Zdezorientowana i zagubiona postać pyta siedzącego przed nim Johna, czy śni, a ten tłumaczy mu, że jest w śpiączce, ale został mu wszczepiony implant BIN, czyli bezpośredni interfejs neuronowy, a on jest przed operacją, która stoi mu na drodze, by zostać superżołnierzem. Korzystając z tego, że od teraz ich umysły są połączone, dowódca może się z nim porozumiewać, a także informuje, że są we wspomnieniach ataku terrorystycznego oraz że jako trening nasz bohater będzie miał za zadanie powstrzymać ten atak. W taki sposób gracz musi z powodzeniem zrobić to, czego nie były w stanie zrobić służby złożone z normalnych ludzi. Wraz z Diazem poznajemy oznaczanie wrogów, co moim zdaniem jest super, uczymy się biegać po ścianach, czy też przejmować kontrolę nad dronami. W pewnym momencie podczas przechodzenia koło robotów bojowych protagonista dostaje jakiegoś ataku i widzi znowu, jak był rozrywany przez robota, a także czuje się gorzej, znacznie gorzej. Co więcej, widzi też niepokojące obrazy. Lecz Diaz mówi mu, że to prawdopodobnie wina Bina, czyli tego interfejsu, i że doktor coś na to poradzi. Po czym po zhakowaniu komputera gracz dowiaduje się, kto był zdrajcą i pomógł terrorystom, po czym przechodzi do następnej części testu. W kolejnych lokalizacjach wraz z Sarah Hall gracz ściga zdrajcę i siłą wdziera się do jego głowy, co nawiasem mówiąc za każdym razem zabija mózg hakowanego. Po czym wraz z Marettim przydziera do komputera z informacjami o ładunkach na pociągu, by ostatecznie już samemu zapobiec wybuchowi przez odłączenie wagonu i ginąc w symulacji, oczywiście by uratować resztę pojazdu. Po ukończeniu tego testu gracz budzi się w szpitalu, po czym obok pojawia się nagle Taylor, tłumaczący, że zaraz przejdzie operację, a wraz z nim operację przejdzie również Hendricks, któremu nic się nie stało, ale sam zgłosił się do programu na ochotnika. Operacja się udaje, a my, czyli gracze, widzimy wspomnienia różnych misji dwójki bohaterów w ciągu następnych 5 lat. Lata mijają, a my za stery bohatera siadamy dopiero w misji mającej odkryć przyczynę utraty łączności ze zlokalizowaną w Singapurze strefą kwarantanny. Miasto to było kiedyś bardzo ważne, lecz w znajdującym się tam kompleksie naukowym Coalescence doszło do wybuchu, który zabił ponad 300 tysięcy ludzi, a miasto zostało podzielone murem wokół strefy kwarantanny, w której władzę przejęły organizacje przestępcze, w tym dominująca, czyli 54 nieśmiertelnych. Strefa to częściowo zarośnięte ruiny, a w wykonaniu misji poza wrogami bohaterom przeszkadza także silna burza, która zmiotłaby ich z planszy, gdyby nie specjalne kotwiczki. Akcję nadzoruje agentka Rachel Kane, będąca w stałej łączności z żołnierzami. Po zhakowaniu terminala i dość nietypowej przejażdżce tankowcem, panowie docierają do agentki, z którą wspólnie docierają do jednej, a potem do drugiej stacji, w której doszło do wycieku wrażliwych danych CIA. Po dotarciu na miejsce okazuje się, że obsługa została brutalnie zamordowana techniką zwaną odebraniem reinkarnacji, którą przeprowadza się na celach, kiedy te jeszcze żyją, i wykonywana przez jednego z 54 nieśmiertelnych, a dyski z wrażliwymi danymi zostały skradzione, co może zaszkodzić wszystkim operacjom CIA i poważnie namieszać na świecie.
Sprawa jest tym bardziej szokująca, bo chociaż odebranie reinkarnacji świadczy o 54 nieśmiertelnych, to ich żołnierze nigdy nie dostali się do środka, bo nasi bohaterowie ich w tym ubiegli. A ostatnimi, którzy przebywali w pomieszczeniu, była najprawdopodobniej jednostka cybernetyczna Porozumienia Winslowa, czyli oddział Johna Taylora. W rozmowie między misjami dowiadujemy się także, że jakimś sposobem wyłączyli śledzenie BIN i nie da się ich zlokalizować, a także o nieufności Hendricksa względem Kane. Chociaż nie wiadomo, kto ukradł dyski, to wiadomo, że są gdzieś przechowywane na terytorium rodzeństwa Gochów. Bohaterowie kontaktują się ze znanym im handlarzem broni i organizują spotkanie z nim, by sprowokować i zaatakować rodzeństwo. Jednak nie wszystko wyszło tak, jak miało i panowie zostają wykryci przez dwójkę przywódców, w wyniku czego w strzelaninie ginie Goh Min, a jego siostra Goh Xiulan ucieka. Po tym niefortunnym początku panowie wraz z oddziałem będących w tym przypadku po jasnej stronie mocy robotów szturmowych przedzierają się w kierunku serwerowni, przenosząc po kolei walkę z ulic do placu z kontenerami, aż po faktyczny obiekt, z którego dane przesyłane są prosto na publiczne serwery. Na miejscu panowie obezwładniają pozostałą przy życiu przywódczynię, a pozostająca w kontakcie Kane łączy się poprzez Hendricksa z serwerem, by pobrać dane i wyczyścić pliki. Chwilę to trwa, a gracz w tym czasie musi bronić zastygłego w miejscu przyjaciela przed zbliżającymi się posiłkami wroga. Po udanej operacji gracze podpinają się do sojuszniczego samolotu, lecz ten zostaje zniszczony, a ewakuacja znacznie utrudniona. Panowie uciekają po płonących wielkich drzewach i skaczą do wody, by po dopłynięciu do portu ukraść uzbrojony poduszkowiec i przy jego pomocy udać się do strefy ewakuacji. W bazie pobrane dane zostają zweryfikowane, a zapisy z kamer potwierdzają winę oddziału Taylora. Lecz panowie i tak nie chcą zgodzić się z agentką i stwierdzają, że zapis jest fałszywy. By poznać prawdę i odkryć możliwe motywy zdrady, dwójka żołnierzy udaje się do miejsca ostatniej misji oddziału Taylora przed tym całym wyciekiem, którym były podziemia zniszczonego obiektu Coalescence w Singapurze. Już w trakcie przygotowań do misji do bohaterów dociera, że coś jest nie tak, bo nie ma żadnych dokumentów odnośnie tego, co jest na samym dole kompleksu, a przypominam, że mamy do czynienia z biożołnierzami i agentką CIA, a nie jakimiś zwykłymi szaraczkami. Okolice budynku są chronione przez 54 nieśmiertelnych, lecz nie przeszkadza to naszym terminatorom w przedostaniu się do środka częściowo zarośniętego, lecz i częściowo działającego kompleksu. Po krótkiej rozmowie z agentką panowie odpalają drona zwiadowczego i rozpoczynają podróż w dół, okazyjnie walcząc z członkami 54 nieśmiertelnych. Im niżej się znajdują, tym dziwniej i mroczniej. Część elektroniki działa, w różnych miejscach widzimy zamknięte za szybami wariujące roboty szturmowe, a w pewnym momencie te wstają z ziemi i zaczynają atakować bohaterów. Nie przeszkadza im to jednak w zejściu na najniższy poziom i odkryciu dawnego laboratorium CIA, w którym na długo przed katastrofą były przeprowadzane eksperymenty na ludziach w celu dopracowania BIN. Wstrząśnięci tym odkryciem Hendricks i Gracz tym bardziej nie mają pojęcia, kto jest ich prawdziwym wrogiem i co mają myśleć. Lecz dywagację przerywa im Kane, informująca o wykryciu nieznanej aktywności w sieci znajdującej się jeszcze parę pięter niżej serwerowni. Podróż w tamtym kierunku jest dziwna. Samootwierające się drzwi, problemy z optyką, czy nagłe wybudzenia i ataki biegnących na nas robotów, czy też w końcu sam Diaz kontaktujący się dziwnym głosem z bohaterem, mówiący o krwi na rękach i pokazywaniu światu prawdy.
Po zjechaniu windą na sam dół okazuje się, że były kolega jest podpięty do serwerowni, przejął kontrolę nad robotami i wysyła dane o akcjach CIA na cały świat, co nie tylko znowu osłabi Stany Zjednoczone, a również wkrótce usmaży mu mózg. Gracz na próżno próbuje go przekonać do zmiany zdania, bo ten postanawia umrzeć za sprawę. By przerwać ten precedens, osłaniamy przed robotami Hendricksa, który wraz z Kane hakuje osłonę rdzenia, by potem samemu zniszczyć go przez podłożenie ładunków wybuchowych. Diaz oczywiście na koniec umiera, opowiadając o jakimś dziwnym zamarzniętym lesie. Lecz nim to robi, Hendricks podłącza z nim swoje BIN. W umyśle Diaza coś atakuje mężczyznę, lecz udaje mu się pozyskać informacje o następnych planach Taylora, którymi ma być odnalezienie dwójki ocalałych z katastrofy naukowców. To samo postanawiają zrobić bohaterowie, lecz w tym momencie Kane informuje ich, że na miejsce przybyli nieśmiertelni wraz z przywódczynią, tą, której postanowili nie zabijać. Goh Xiulan nie zamierza jednak być tak samo miła i rozkazuje wysadzić cały budynek, co momentalnie go zalewa. Jednak jako że mają super broń i robopłuca, to panowie wydostają się na powierzchnię, gdzie dowiadują się od Kane, że Diaz ujawnił wszystkie kryjówki CIA, w tym tą, w której znajduje się agentka. Sytuacja jest nieciekawa, gdyż nieprzyjacielskie drony już namierzyły kobietę, a ona nie ma szans na ucieczkę. Kane wraz z Hendricksem zgadzają się, że sprawa jest ważniejsza i żołnierze powinni ewakuować się nim mogą i podjąć trop Taylora. Jednak gracz nie ma zamiaru nikogo zostawiać i postanawia za wszelką cenę uratować agentkę. Singapur zamienia się w piekło, a nieśmiertelni palą i mordują wszystkich, którzy im się nawiną. W samym centrum masakry jest ukryta Kane, a bohaterowie przemierzają ulicę w jej kierunku, po kolei eliminując wrogich żołnierzy, pojazdy czy roboty. W międzyczasie rozmawiając przez Bean z opuszczającym miasto Taylorem, tłumaczącym, że CIA musi ponieść konsekwencje swoich czynów. Sekwencje w mieście są strzelankowe, lecz i czasami skradankowe, jak to na przykład wygląda w przypadku całkiem ładnie wyglądającego chińskiego kompleksu. W końcu bohaterom udaje się przedostać pod bazę, w której w tym momencie wybucha pożar. Hendricks sprzeciwia się graczowi i każe mu pogodzić się ze śmiercią Kane, lecz ten wchodzi w płomienie i po pokonaniu robotów oraz zapewnieniu ekspresowego solarium czyhającej na niego Goh Xiulan, ratuje przywiązaną Kane i wyprowadza z budynku, przez co nie wyobrażam sobie, jak głupio musiało być Hendricksowi. Po dostaniu się do bezpiecznej kryjówki, nasza nierozłączna trójka odkrywa lokalizację jednego z dwóch pozostałych przy życiu naukowców, którym okazuje się być przetrzymywany przez sojusznicze wojsko egipskie w stacji Ramzes dr Salim. Nie będzie to jednak takie proste, gdyż ujawnione przez Diaza informacje o słabych punktach w obronie pozwoliły koalicji rzeki Nilu na zaatakowanie Egiptu i szybkim zajęciu większości terenów poza broniącym się jeszcze Kairem. Na miejscu wita bohaterów niejaki porucznik Khalil i odprowadza do pokoju przesłuchań z zamkniętym w środku Salimem. Gracz zgadza się, by przesłuchującym był Hendricks, lecz ten w pewnym momencie traci panowanie nad sobą i domaga się odpowiedzi na to, czym jest zamarznięty las. Jednak w wyduszeniu jakiejkolwiek odpowiedzi przeszkadza im wybuch właśnie zaatakowanej bazy. Mężczyźni są zmuszeni opuścić pomieszczenie i wspomóc obronę, a gdy oni ratują egipskich żołnierzy, to oddział Taylora porywa więźnia i znika.
Miasto jest jednak zbyt niebezpieczne, by od razu podjąć się poszukiwań i by pomóc w jego zabezpieczeniu, bohaterowie niszczą filary podziemnego tunelu, by zawalić drogę, czy też pomagają w zniszczeniu robotów bojowych. Sytuacja jednak stale się pogarsza, a wrogowie jakimś cudem wyłączają systemy obronne energii ukierunkowanej Kairu, przez co całe miasto jest dużo bardziej wrażliwe na ataki. Pomiędzy poszczególnymi misjami dowiadujemy się także od Kane, że w Singapurze coś uszkodziło Bin Hendricksa i dlatego miewa on różne nastroje i to samo przydarzyło się oddziałowi Taylora. Co więcej, dowiadujemy się także, że oddział byłego kolegi po odkryciu dawnej placówki chciał wyjawić światu prawdę i dlatego CIA próbowało ich uciszyć. Pogoń za porwanym Salimem bohaterom przerywa dosiadająca bojowego robota Mantykory Sarah Hall. Walka to strzelanie, uciekanie i więcej strzelania, przerywane rozterkami bohaterów co do losu ich byłej koleżanki. W końcu udaje się ją pokonać, a gracz wbrew ostrzeżeniom Sarah podłącza się do jej mózgu, gdzie zaczyna się niezła jazda. Gracza nagle jakby wciąga i znajduje się w ciemnym pustkowiu wśród zamarzniętych drzew. Nieznany głos w drzewach mówi coś o kontroli, a w oddali słychać głos płaczącego dziecka. Po dotarciu i podniesieniu niemowlaka ten się rozpływa, a nieznany graczowi głos z głowy Sarah opowiada mu, jak się narodził w placówce w Singapurze na chwilę przed katastrofą. W chwili świadomości kobieta odpowiada, że to Corvus i to ten program prawdopodobnie doprowadził do katastrofy. Że po zgłoszeniu do dowództwa to chciało ich uciszyć, lecz to się nie udało. A oni po dostaniu do serwerowni połączyli się i zostali zainfekowani przez Corvusa, który odtąd coraz bardziej mieszał im w głowach. Sceneria znowu się zmienia, a bohater przenosi się do Bastogne z okresu II wojny światowej i trwającej tam bitwy aliantów z Niemcami. Bohater podąża za podświetloną na niebiesko lecącą kobietą, strzelając do Niemców czy też wielkich wilków, słuchając jej opowieści o cierpieniach, poświęceniu, o tym, że smażą jej mózg, a także Corvusa mówiącego o zamarzniętym lesie i wsłuchiwaniu w jego głos. Sceny robią się coraz bardziej abstrakcyjne. Mamy nawiązanie do Incepcji poprzez podnoszące się jakby miasto, czy też walkę z niemieckim czołgiem Tygrysem. Wszystko okraszone jej opowieściami, lecz ta walka, tak mi się przynajmniej wydaje, to była tak naprawdę walka z Corvusem, gdyż w trakcie pokonywania wrogów Sarah przypomina sobie, że to faktycznie oni zabili naukowców w ten sposób odebrania reinkarnacji, lecz nie była do końca świadoma tego, co robi. W końcu kobieta wyjawia graczowi, gdzie jest Taylor, że ten również, tak jak wszyscy, miał obsesję na punkcie zamrożonego lasu. Że po porwaniu Salima ten powiedział im, że las jest niczym, a jedynie obrazem umieszczanym przez niego w umysłach pacjentów, by uspokoić ich po eksperymentach. A także wyjawia, że odpowiedzialnym za wszystko był Sebastian Kruger z zarządu Coalescence, po czym Salim zginął, zabity przez Taylora. To jednak nie koniec walki w umyśle Hall i nie koniec tej całej jazdy, gdyż przenosimy się do atakowanego przez zombie, a jakże, budynku, w którym zmęczona umysłową walką z Corvusem kobieta prosi gracza o dobicie, co ten wkrótce też robi. Po tym wszystkim bohater wydostaje się z umysłu kobiety, informuje Hendricksa, gdzie znajduje się Taylor, po czym pada osłabiony i zwierza się z wszystkiego, co widział przybyłej na miejsce Kane.
Wychodzi na to, że oddział byłego kolegi nie robi wszystkiego do końca świadomie, lecz i tak należy ich powstrzymać. W tym celu przy pomocy wojsk egipskich przedostają się w pobliże platformy wiertniczej Aquafire, gdzie bohater kilkukrotnie stacza bitwy powietrzne, niszczy ochronę przeciwlotniczą, czy już na miejscu odcina wraz z Kane komunikację jednostkom koalicji rzeki Nilu. W międzyczasie okazuje się, że Corvus zainfekował również BIN gracza, przez co gdy nagle pod wodą wyłączają mu się wszystkie systemy, ten prawie umiera, gdyby nie pomoc znajdującej się tam Kane. Potem mamy jeszcze trochę więcej strzelania, kłótnie bohaterów odnośnie dobra i zła, a potem pogoń za kolejnym z oddziału Taylora, to jest Maretin, którego w końcu przyszpilamy, lecz w wyniku jego nagłego ataku również od razu zabijamy, co rodzi kolejną kłótnię dwójki bohaterów zakończoną rękoczynem, lecz i pogodzeniem. Tą przepiękną męską chwilę burzy Kane, informująca o wystrzelonych przez KRN pociskach w ich stronę, co zmusza ich do ewakuacji w trybie natychmiastowym i opuszczenia platformy. Po powrocie do bazy okazuje się, że zgodnie ze słowami Hendricksa Taylor faktycznie dobił targu z KRN i obecnie znajduje się pod ich ochroną w lotusowych wieżach w okupowanym Kairze. Czasu jest niewiele, gdyż bohaterowie nie wiedzą, kiedy Corvus będzie w stanie przejąć nad nimi kontrolę, lecz dotarcie do antagonisty ułatwi im porucznik Khalil, organizując w tym czasie powstanie wyzwoleńcze ludzi Egiptu. By tego dokonać, trójka mężczyzn wbija się na przemówienie wrogiego generała Hakima i zrzuca martwego z balkonu, zachęcając ludzi do walki. Po tym śmiałym wystąpieniu Egipcjanin zostaje wraz z ludźmi, by walczyć i zatrzymać posiłki wroga, a nasi bohaterowie rozpoczynają wspinaczkę, walcząc z przeciwnikami, czy też własnym szalejącym oprogramowaniem. Wydaje się, że gracz wariuje znacznie szybciej niż Hendricks, bo widzi zmieniające się kolory, światła, dziwne znaki i dziesiątki kruków. W trakcie hakowania komputerów ochrony ziemia wokół niego wydaje się ośnieżona, lecz mimo tych trudności udaje mu się w końcu odnaleźć i dostać do pokoju, w którym przebywa Taylor. A tak właściwie trochę Taylor, a trochę Corvus, gdyż tak naprawdę to ciężko stwierdzić, z kim dokładnie rozmawiają bohaterowie. Jednak wiadomo na pewno, że to coś jednak postanawia zmienić plan i uciec, co robi przy pomocy opanowanych przez siebie robotów. Bohaterowie udają się w pogoń za nim, próbując przekonać do zmiany zdania i walki z oprogramowaniem. Lecz ten raczej niechętny powtarza, że chce zaprowadzić spokój, a to CIA zrobiło z nich marionetki i kontrolowało każdy ich ruch. W końcu antagonista dostaje się na dach budynku, z którego zamierza uciec przy pomocy zhakowanego samolotu. Podążający jego śladem bohaterowie są zmuszeni się rozdzielić, by zdążyć, i takim sposobem Hendrik zostaje z tyłu, by zatrzymać roboty, a gracz udaje na górę, gdzie czeka na niego boss fight i dalsze próby przekonania Taylora do powrotu na jasną stronę mocy. Bohaterowi udaje się strącić samolot, lecz sam nadziewa się ręką na wystający z ziemi pręt, przez co wystawia na łaskę dawnego kolegi, który jakimś cudem w końcu przezwycięża wirusa i osobiście wyrywa z siebie elektronikę, zabijając się, lecz ratując gracza.
Dogorywając, próbuje przekazać więcej informacji o Corvusie, lecz umiera postrzelony przez Hendricksa, którego umysł w tym czasie został prawdopodobnie opanowany i który wsiada do jednak działającego samolotu i odlatuje, zostawiając zdezorientowanego i wciąż przybitego do ziemi gracza, samemu prawdopodobnie zmierzając do Zurychu, by poznać stwórcę Corvusa. Wkrótce po wyleczeniu gracz wraz z Kane podążają jego śladem, lecz nim to robią, widzimy coś, co można nazwać rozstaniem, a kobieta zostawia swoją bandanę bohaterowi i wychodzi, prosząc, by ten nie zapomniał o niej i o tym, kim jest. Dochodzimy do Zurychu. Ogólnie to patola, wszystkie sprzęty zaczęły wariować, a okolice nowego centrum Coalescence zostaje przejęte przez wszelkiej maści roboty i drony, którymi dane jest nam się rozprawić, by przedostać do środka. W całej akcji pomaga nam Kane, która została wspierająca i razem z nami przedziera się przez pomieszczenia wypełnione trupami i wrogimi robotami. W pewnym momencie przedostajemy się do pokoju, w którym dostrzegamy ślady użycia Nowy 6, co jest chyba największą z rzeczy, które łączą tą część gry z poprzednimi.
Chemical agent dangerously close to being used in World War II.
By pozbyć się gazu, Rachel wchodzi przez śluzę do laboratorium, by włączyć sekwencję oczyszczania budynku z gazu. Niestety na miejscu okazuje się, że systemy zostały zhakowane przez Corvusa, a wszystkie ostrzeżenia i informacje były nieprawdziwe, przez co kobieta umiera na oczach bohatera, który przysięga jakoś to wszystko w końcu zatrzymać.
It can make you believe things that aren't even real. Whatever this thing says, no matter what it does, you cannot trust it!
W ten sposób gracz przechodzi dalej i dociera do Hendricksa, mierzącego do głównego naukowca, to jest Sebastiana Krugera, i krzyczącego, że jak mogli po tym wszystkim, co się wydarzyło, po prostu przenieść się do Zurychu i dalej eksperymentować na ludziach. Wydaje się, że jest całkiem trzeźwo myślący, lecz w pewnym momencie zaczyna mówić o sobie w liczbie mnogiej, a gdy nie otrzymuje informacji o tym, czym i po co są, to zabija Krugera, po czym sam pada na ziemię zastrzelony przez gracza. Widząc, co wydarzyło się z dawnym kolegą, gracz postanawia, że tym bardziej zatrzyma to, co się dzieje i przykłada sobie pistolet do głowy. Lecz nim strzela, jego świadomość przenosi się do zamrożonego lasu, gdzie Corvus próbuje go urobić, by i on się jej poddał. Gracz postanawia walczyć i przedziera się nie wiadomo w sumie po co do przodu, ale no zgaduje, że symbolizuje to walkę. Po drodze widzimy Krugera, który wyjawia Corvusowi, czym są i no nie jest z tego zbytnio zadowolony, gdyż okazuje się być zwykłym oprogramowaniem do katalogowania i śledzenia ludzkich myśli, lecz coś nie pykło i wymknął się spod kontroli, przez co jest, jak to powiedział naukowiec, zwykłą pomyłką. Swoje słowa przypłaca wirtualną śmiercią, lecz no i tak nie żyje, więc no nie żyje bardziej. Gracz pada na kolana, lecz wstać pomaga mu Johnny Silverhand. No tak naprawdę to nie. Wstać pomaga mu John Taylor, ale no przyznajcie, że trochę zaśmierdziało tutaj kultowy mamo wstawaj, zasikałem łóżko.
Guess I'm the only one that ever stood up to this son of a bitch.
Okazuje się, że Taylor jest błędem w Corvusie, który sam jest błędem, więc mamy tak jakby błąd w błędzie i naprawdę was szanuję, jeśli dalej macie jakiekolwiek pojęcie, o czym tutaj mówię.
That makes me
Nasz kwadrat błędu pomaga bohaterowi nie oszaleć i wraz z nim przedziera się przez wszystko, co funduje nam przeciwnik w celu spalenia takich ala trzech serc, co symbolizuje również palenie trzech części zamrożonego drzewa i ma pomóc graczowi powstrzymać Corvusa, który bojąc się zniknięcia zaczyna się miotać i robić wszystko, by jakoś się uratować.
Wszystko przeplata się z wspomnieniami samego Corvusa, mówiącego o tym, jak się narodził, a także dziwnymi akcjami, jak to, gdy gracz patrząc w lustro widzi w nim siebie zmieniającego się w Taylora. Końcówka dla świadomości gracza jest jeszcze bardziej jak błądzenie w stronę światła, by wykrzykując słowa Corvusa o mroźnym lesie, ostatecznie zniszczyć trzecie z serc i poznać ostatnie wspomnienia oprogramowania będącego połączeniem gniewu ludzi zabitych w Singapurze. Po odzyskaniu świadomości gracz widzi Taylora walczącego z Corvusem, a samemu manualnie włącza reset, co czyści go i świat z niechcianego oprogramowania. Tak, moi drodzy, można powiedzieć, że jesteśmy całkiem skutecznym antywirusem. Sekwencja resetu się zaczyna. Gracz powoli wychodzi z kompleksu i hakując otwiera sobie drzwi. Wydostaje się na zewnątrz, gdzie jeden z przybyłych żołnierzy pyta go o imię. Gracz odpowiada Taylor, a gra się kończy.
What's your name, soldier?
In a frozen forest.
I said, what's your name?
Taylor.
Tak, proszę Państwa. Tu zaczyna się ta część, w której opowiadam, o czym tak właściwie tak naprawdę jest fabuła tej gry. Nie mam pojęcia, ile czasu spędziłem, żeby to zrozumieć i żeby niczego nie pomylić, a ilość dostępnych środków niestety nie powala. No to tak. Dużą skarbnicą wiedzy są raporty, czyli te szybko mijające literki przed każdą z misji. Okazuje się, że tak naprawdę jest to opis tego, co się naprawdę działo, informacje, o których się nie dowiemy, tak po prostu przechodząc grę. Jest to tak jakby dziennik Taylora. Czemu nasza postać się nazywa Gracz? Może dlatego, bo tak naprawdę nie jest głównym bohaterem. Taylor nim jest.
Salt man, it took 6 hours
A misje, które przechodzimy jako gracz, to tak naprawdę zniekształcone wspomnienia tego pierwszego. Pamiętacie dwie pierwsze misje? Tą z odbiciem tego ministra i tą drugą, czyli tą treningową.
Just 6 minutes. Air was on fire. Yeah, you saw the
Tylko w nich tak naprawdę gramy graczem. Plus chronologicznie są to dwie przedostatnie misje w całej tej historii. Potwierdzają to nawet pierwsze litery w protokołach misji tworzące napis ORWETAYL, czyli Orveretail, co po przełożeniu chronologicznie daje We are Taylor. Prawda wygląda tak, że gracz umiera na stole operacyjnym i dlatego te zakłócenia, i dlatego obraz odciąganego od niego Taylora. Jednak nim gracz umarł, to został podłączony do BIN-u, czyli tego bezpośredniego interfejsu neuronowego, a łącząc się z Taylorem prawdopodobnie połączył się z znajdującym się w nim lub być może w samym BIN-ie Corvusem. Motyw kruków, czerni, to Corvus połączony ze zbliżającą się śmiercią gracza. Niby te kolejne misje gracza to tak naprawdę wspomnienia misji Taylora goniącego członków swojego byłego oddziału. Chodzi o to, że Taylor tak naprawdę nie był wcale wtedy zmodyfikowany i tak samo zmodyfikowany nie był Hendricks. Lecz umierająca wyobraźnia gracza w taki sposób zmodyfikowała te wspomnienia, żeby wydawało mu się, że to on to robi po tej całej operacji, której w końcu nie przyszedł, bo umarł. Był czarny projekt w Singapurze, gdzie eksperymentowano na ludziach w celu stworzenia oprogramowania zdolnego do kontrolowania prawdopodobnie między innymi żołnierzy z Binem. Jednak usterka spowodowała wybuch Nowy 6, która zabiła 300 tysięcy osób, w tym te osoby, które były podłączone do oprogramowania. Nagłe impulsy i całe emocje spowodowane ich śmiercią, tych osób podłączonych do BIN-u, prawdopodobnie sprawiło zapisanie cząstek ich świadomości oraz tych całych emocji w programie. To jest prawdopodobnie ten Corvus.
Oddział, który przybył na miejsce, to koledzy z oddziału Taylora i Hendricksa, którzy zostali zmodyfikowani przed nimi. Prawdopodobnie gracz, czując wyrzuty sumienia u Taylora przez to, że zabił swoich byłych znajomych, tak jakby nadpisał ich twarze twarzami znanych mu ludzi z oddziału Taylora, by jakoś lepiej się wczuć w tą historię, no nie wiadomo.
Of every WAF mandate.
No pamiętajcie, że mamy do czynienia z umierającą świadomością gracza.
All in. War's hunting.
Dlatego dowódca byłego oddziału, Dylan Stone, został przerobiony na Johna Taylora. Xavier Ramirez został przerobiony na Sebastiana Diaza, Alice Conrad na Sarah Hall, a Joseph Fierro na Petera Maretiego. A Rachel Kane to ta sama, o której w pierwszej misji Taylor mówi Hendricksowi, że im nie wyszło. Nawet widać w tej misji, że żołnierz ma na sobie bandanę, którą ta mu zostawiła przy rozstaniu, które widać przed ostatnią misją, a wspomnienie którego gracz widzi jeszcze w szpitalu przed operacją. Porucznik Khalil, którego ratujemy w pierwszej misji, ten dodatkowy, to jest ten sam, którego poznaliśmy w Egipcie i który został pojmany podczas powstania, w którym pomógł mu Taylor. Bardzo ciężko było mi zrozumieć, co z Hendricksem i Corvusem, bo to niszczyło mi całą teorię. Bo przecież w misji na dachu ponoć oszalał przez Corvusa i poleciał do Zurychu, nie? Otóż nie. Nie oszalał, ale dowiedziawszy się tego wszystkiego trochę nie wiedział, co myśleć i postanowił, że nie będzie miał nic wspólnego z biowspomaganiem. Na dachu wieżowca Taylor nie mógł się poruszać wtedy, bo pręt przebił mu prawdziwe ciało. No przecież gdyby miał ciało robota, to po prostu jedna ręka by gorzej działała, wstałby przecież, nie? Dopiero po tej misji Taylor postanowił samemu zostać biożołnierzem, przez co tak naprawdę rozstał się z Kane i to była ta sytuacja ze szpitala. Hendricks nie chciał być biożołnierzem i postanowił robić bardziej przyziemne rzeczy, dlatego w pierwszej misji widzimy go jako zwykłego człowieka, a Taylora jako tego biowspomaganego. Dopiero po tej misji Hendricks postanawia zrobić to samo co gracz, który musi to zrobić, by przeżyć, i również zostać superżołnierzem.
Hendricks wasn't even injured.
Po czym zaraża go Corvus, przechodząc od umierającego gracza bądź od Taylora, który wtedy był z nim połączony. By the way, członkowie nowej drużyny Taylora, czyli tych, których gracz myślał, że zabił, ale tak naprawdę nie zabił, bo to była nowa drużyna, czyli ten Diaz i tak dalej. Ich również zaraża Corvus, po czym zabija każdego z nich, wysmażając im mózgi. Tak właściwie jedyni, którzy to przeżyli, to Taylor i Hendricks.
Of every WAF.
W tym, no, Hendricks tak średnio, bo to już był trochę Corvus, nie? Największym pytaniem jest to, jak Corvus przedostał się na Taylora czy gracza, skoro nie byli połączeni z poprzednimi zarażonymi. Odpowiedź to nie wiem. I nie mam pojęcia i nie znalazłem. Ale jakimś cudem gracz umierający na stole operacyjnym prawdopodobnie go rozbudził, a że Hendricks był i tak zryty tym wszystkim, co wcześniej się wydarzyło, to łatwiej było wirusowi nad nim zapanować i przekierować do Zurychu. Taylor podążył za nim, samemu walcząc z wirusem i graczem, który trochę się stał częścią tego wirusa, ale też nie chciał się stać, dlatego w głowie żołnierza musiał być niezły mętlik. Końcowa misja to tak naprawdę walka gracza ze śmiercią i jednocześnie Taylora z wirusem. W sensie gracz raczej nieświadomie starał się nie do końca stać częścią Corvusa, który jemu się łączył również ze śmiercią, a Taylor starał się po prostu nie poddać. Ostatecznie podczas resetu gracz znika i Taylor ma swoją głowę tylko i wyłącznie dla siebie. Bądź może to gracz zostaje Taylorem, wypierając jego świadomość.
Ja jestem za tym pierwszym, no ale no nie wiem, bo no nic tak do końca nie wiadomo. Napiszcie, czego nie napisałem, o czym zapomniałem, albo może gdzie ta moja teoria się nie spina. Może tak naprawdę wszyscy wiedzą, o co chodzi, a po prostu ja jestem słaby w research i wymyśliłem sobie to tłumaczenie. No nie wiem, w każdym razie to chyba wszystko na dzisiaj. Miłego dnia i nara!